Hejka kochani, dzisiaj robimy unboxing balsamu do ust z nowej kolekcji Julki Żugaj. I najpierw musimy to otworzyć. Tylko nie chcę podrzeć opakowania. Dobra, wrócę was, jak otworzę. Już to otworzyłam generalnie. I to jest zwykła pudełka. W sensie z Julką. A tu mam balsam. I teraz sobie go otworzymy. To jest waniliowe lody. Zapach w sensie. Jest taki zamknięty. To jest takie... Jakiś ten, o. I otwieramy. <gasps> Taki różowy. O, taki ładnie pachnie. Takimi trochę lodami. <laughs> Nie wiem. Dobra. No, i to tyle z mojego unboxingu. Jeszcze tam będę mieć więcej kosmetyków, tam jeszcze mam opakowanie, w sensie nie opakowanie, tylko no, takie na twarz. Poczekaj. Mam jeszcze. O, to dzisiaj kupiłam. Ale to są po prostu opaski na nadgarstki i na głowę do makijażu, więc tego nie muszę robić unboxingu. A jeszcze mama mi kupiła tam dwie rzeczy i z tego będzie unboxing za parę dni. Pa, pa!